Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz On je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że On jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały Go i przyszły aż do Niego. Chciały Go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz On rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Wczorajszy fragment Ewangelii również według świętego Łukasza, jak sobie przypominacie, mówił o wypędzeniu złego ducha, ducha nieczystego z człowieka. Ten człowiek opętany przez ducha nieczystego krzyczał w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił się na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Dziś kolejne cuda Pana Jezusa. Oto Pan Jezus przychodzi do domu Szymona Piotra. Teściowa Szymona jest w gorączce. Trawi ją gorączka. Nie może nic zrobić. Musiała być bardzo wysoka ta gorączka. A Jezus, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. I wstała, i uzdrowiona, i usługiwała im. A o zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli jakichś cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Jezusa. On na każdego kładł ręce i uzdrawiał. I znowu złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz On je gromił i nie pozwalał im mówić. Drodzy, gdybyśmy się skoncentrowali na tej obszernej treści wczorajszego fragmentu Ewangelii i dzisiejszego, moglibyśmy dojść do wniosku, że zasadniczą misją Pana Jezusa było to, żeby uzdrawiać ludzi. Tak fizycznie, z fizycznej niemocy, z różnego rodzaju chorób, z opętań. Że Pan Jezus przyszedł na świat po to, żeby ludziom zapewniać szczęście do, doczesne. My, składając sobie życzenia nawzajem, w zasadzie za każdym razem mówimy: życzę Tobie szczęścia i zdrowia, bo to jest najważniejsze.
Szczęście i zdrowie. Tymczasem zauważcie, że w przedostatnim zdaniu, dopiero pod koniec tego dzisiejszego fragmentu, Pan Jezus mówi: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. Zostałem posłany po to, aby ludziom głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym. Czyli zasadniczą misją Pana Jezusa nie było to, żeby ludzi uzdrawiać z chorób, z różnej niemocy. On to robił, bo po ludzku wzruszał się nad nimi. Po ludzku i po Bożemu okazywał miłość człowiekowi. Ale jego misja to jest po to, żeby głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym. Dziś moglibyśmy sobie pomyśleć, no dobrze, w czasach Pana Jezusa na każdym kroku On czynił cuda i uzdrawiał. Tysiące do Niego przychodziły i On każdego uzdrawiał. A teraz co się dzieje? Limit się wyczerpał? Dlaczego my tak niekiedy przez wiele lat prosimy o jakiś cud dla siebie albo dla kogoś, o uzdrowienie kogoś, kto bardzo cierpi, na raka, na inne choroby, może nieuleczalne. I nic, i nic się nie dzieje. Czy wyczerpał się limit uzdrowień? Dlaczego teraz tak nie jest? No właśnie, dlaczego tak nie jest? Bo Pan Jezus przyszedł po to, żeby do, głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym. Nie po to, żebyś ty był tutaj na ziemi szczęśliwy przez kilkadziesiąt lat swojego życia, ale po to, żebyś był szczęśliwy na wieki, żebyś nie zaprzepaścił swojego życia wiecznego. To jest misja Pana Jezusa. I Słowo Boże ma tę moc uzdrawiania, ale do życia wiecznego. Dokonują się też cuda uzdrowień fizycznych oczywiście, ale to nie są masowe uzdrowienia.
Każda Eucharystia ma moc uzdrowienia. I my może nieczęsto sobie nawet zdajemy z tego sprawę, bo może nawet o tym nie wiemy, w jaki sposób Pan Jezus uzdrawia naszą duszę. Bo tego się nie widzi, nie czuje, a On uzdrawia naszą duszę po to, żebyśmy mieli życie wieczne. Pamiętajmy o tym i nie zniechęcajmy się, kiedy prosimy długo o coś, w jakiejś intencji się modlimy przez wiele lat i to się nie dzieje. Być może, a raczej na pewno jest tak, bo Bóg przecież wie, co robi, że Twoje cierpienie jest potrzebne Ci do Twojego zbawienia. I może dlatego nie dokonuje się cud uzdrowienia fizycznego, bo Twoja choroba, Twoje cierpienie jest potrzebne do Twojego zbawienia, a może dla zbawienia kogoś innego, kto odszedł od Boga i Twoje cierpienie jest Jemu potrzebne. Nie wiemy o tym dzisiaj, ale dowiemy się tam po drugiej stronie życia. Lecz On rzekł do nich: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany.